Wołomin dziewięć dziewięć osiem, zgłaszam wyjazd do pożaru w Starym Dybowie. Zrozumiano?
W programie Wieś pod Gwiazdami najsłynniejszy strażak w Polsce, Kevin Aiston. Pokochał Polskę i mieszka tu od wielu lat. Jednak jego miejsce na ziemi to nie wielkie miasto tętniące życiem, a ta spokojna okolica.
Mieszkam na Łąkach Radzymińskich, tu w Radzyminie koło Warszawy. Czemu ja tu mieszkam? Jak widać, Łąki Radzymińskie, piękne łąki, tam w tle lasy, za mną też i lasy. E, kilka domów tutaj, więc ja mam tylko kilku sąsiadów, jak widać. Ja zostałem wychowany w Londynie, więc to jest wielka, wielka stolica. E, liczy się teraz, bo kiedyś był to jedenaście milionów e, mieszkańców, teraz dzięki wam Polakom tam teraz mamy trzynaście milionów. <laughs> e, ja wyjechałem stamtąd, jak miałem dwadzieścia dwa lata, przyjechałem do Polski. Wiadomo, Polska ma bardzo duży teren rolniczy, więc gdziekolwiek nie patrzyłem, były tam lasy, łąki, pole. Ja mówię, Boże, jak fajne. No, jak widać, miesz-, mieszkam teraz tutaj, przyjechałem. E, w Warszawie też mieszkałem sześć lat. E, lubię Warszawiaków, ale mieszkać tam w nocy, nie, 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 nie. I syreny, i tramwaje, i tam za dużo ludzi. A tutaj jesteśmy w środku, w środku dnia jakby, w środku polu. Nie wiem, a, sorry, słyszę piłę łańcuchową. Wow, <laughs> wielki hałas. <clears throat> I właśnie takie klimaty lubię właśnie. Każdy tu zna każdego. Można chodzić po ulicach, ktoś jeździ tam rowerem, zawsze będzie dzień dobry, cześć, czołem, e, podniesie rękę tam w samochodzie, jak się jedzie, bo każdy zna każdego tutaj i to jest bardzo fajne społeczeństwo i nie chciałbym stąd wyruszyć, nie chciałbym wyprowadzić się stąd.
Kevin czuje się wśród ludzi jak ryba w wodzie. Doskonale przywyknął więc do tego miejsca i tych, którzy mieszkają tu od wielu lat.
Teraz znajdujemy się za domem, co dwadzieścia metrów od domu mojego najbliższego sąsiada. Tutaj pani Beata tam sprząta. Cześć Beatka!
Jak widać, każdy zna tutaj każdego. Jest naprawdę bardzo fajne takie społeczeństwo małe.
Te okolice są pełne zwierząt, także tych całkiem nieoswojonych.
Kiedyś ja wyszedłem z córką, tak na spacer tutaj po łąkach i w ciągu jednej pół godziny z, e, widzieliśmy e, dzikiego zająca, który oczywiście uciekł, a potem e, sarna z dzieckiem i z tatusiem, jak, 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 jak córka e, określiła, czyli jel, le, jelen, sarna i mała sarenka. E, nieraz tutaj też na łąkach, w góry oczywiście, my mamy swoje dwa orła, które przylatują, podejrzewamy, że mają gnieź-, gniazdo w tym dużym lesie, który tak naprawdę tam jest. Naprawdę to jest naprawdę ogromny las za tymi domami, co widać teraz. E, one przylatują i czasami ich słychać. E, one tak krzyczą, krzyczą ładnie, a potem wszyscy wychodzą i patrzymy, jak one tak po prostu tak glajdują, dryfują, tata. Piękne. E, dziki, mamy tu dziki, e, sarny, zające, a nieraz też e, spotyka się z wężami.
Ludzie i zwierzęta żyją tu niemal w symbiozie. Można chyba powiedzieć, że wzajemnie lubią swoje towarzystwo.
Sąsiad zamawiał e, taki paśnik u sąsiada, który on tam rzeźbi tam drzewem, on robi huśtawki, on robi tam ławki, stol, stołki tam do ogrodu, tak, tak, wiesz, wszystko z drzewa. I zbudował nam to. I od czasu do czasu oczywiście e, bierzemy tam z pola od jednego farmera, on chętnie oddaje i to jest dla sar, sarny, sarenki, naprawdę suchy i też trochę tam mm, piękny zapach, naprawdę. I rzucamy wszystkie niedojedzone jedzenie tutaj w jednym miejscu. Tutaj w, na tej półce też młody też przychodzą. Tutaj czasami te pestki od słoneczniki też tu, tu, tu rzucamy, orzeszki. Zależnie od pory roku e, karmy dla zwierząt zawsze tu jest, szczególnie zimą. Bo one też muszą szukać, a my tutaj im dostarczamy. I każdy sarna tutaj wie, że tutaj jest. Dziki też wiedzą. Widać po śladach czasami, że tu dziki, szczególnie jak jest zima, e, śnieg mamy dotąd do kolan i patrzymy wokół domu, jakie są ślady, czy to jest lis, czy to był dzik, czy to był sarna. Naprawdę, ziemia tutaj pięknie się bywa, naprawdę bardzo fajnie. Zimno, ale fajne. Tutaj na naszych łąkach, właśnie niedaleko od tego paśnika, to widać tutaj w ziemi mamy nura, być może lisa, nie wiem, ale puk, puk. Nie, lisa nie ma dzisiaj w domcu. Poszedł na polowanie pewnie myszy, coś takiego. Ale to już widzieliśmy już kilkakrotnie, już jedną tam było, jedno tu, a tu jest piękny też nura lisa, który teraz pracuje na polach.
Życie zawodowe Kevina to przede wszystkim trudna służba w straży pożarnej. Poważne sytuacje, ratowanie ludzkiego życia i trudne decyzje to codzienność.
Teraz znajdujemy się w mojej jednostce tutaj w Radzyminie, w O S P Radzymin, gdzie ja jestem tutaj dowódcą. To oznacza, że jak wyjeżdża wóz do akcji, to ja akurat siedzę tam, gdzie kamera teraz się znajduje i razem z kierowcą i strażakami kieruję całą akcję podczas pożaru. Czemu zostałem strażakiem? To prosta rzecz naprawdę. Ja miałem sześć lat, mieszkałem wówczas w Londynie. E, moja jednostka w dzielnicy Chelsea miała dzień otwarty, czyli drzwi były otwarte, dzieciaki mogły przyjść, pobawić się na wozach, zobaczyć, co to jest wóz, poznać się ze strażakami. I ja poszedłem, mając sześć lat. A tak mi się spodobało, że ja powiedziałem wówczasowemu komendantowi, że ja będę strażakiem. I on tak, dobra, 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 idź, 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 idź. Więc ja wyszedłem stamtąd, a miałem na tyle jakby przywileje teraz, że jestem strażakiem tutaj w Polsce, że zostałem wysłany do Wielkiej Brytanii na służbie Polskiej Straży Pożarnej i akurat w Chelsea. Więc wpadłem tam do jednostki, a ja powiedziałem, że ja wiem, że to nie jest ten sam komendant, ale jak miałem sześć lat, ja powiedziałem jemu wtedy, że ja będę strażakiem. Ja jestem tutaj z pamiątkami od Polskiej Straży i obdarowałem jednostce na Chelsea na ścianę koszulki, mój hełm strażacki i oni mają teraz w Londynie cały komplet munduru strażackiego polskiego w swoim gabinecie, obok oczywiście innych mundurów z Australii, z Niemiec i tak dalej, ale Polska tam jest akurat w tej jednostce, gdzie był ten dzień otwarty, który decydował się o tym, że ja będę strażakiem. Byciem strażakiem to jest naprawdę bardzo dużo odpowiedzialności, bardzo duże wyzwanie w ogóle. Trzeba naprawdę mieć łeb na karku, bo to, o czym co ja decyduję podczas akcji, albo inni strażacy też również, nie tylko oczywiście nie ja, decyduje się o tym, czy ludzie wejdą z pożaru żywy czy nie żywy, czy odnajdujemy ich w tym dymie czy nie. Druga rzecz to są wypadki samochodowe, strasznie dużo, bo ludzie jeżdżą za szybko, nie zapinają sobie pasy, używają komórki podczas jazdy, który dla mnie to jest obłęd, nie rozumiem tego i staram się Docierać do ludzi, żeby nie używali tych komórek podczas jazdy. Głośno mówiący zestaw mało kosztuje i mogę wytyczyć jedną historię, która była tak naprawdę. Zostaliśmy wezwani do wypadku samochodowego niedaleko stąd. Wyjechaliśmy i okazało się, że czołówka. Ja biegłem do samochodu jednego z nich, a kierowca niestety już, już nie z nami, jak można powiedzieć delikatnie, już poszedł do Pana Boga na górze. A na podłodze była jego komórka i podniosłem tą komórkę i na ekranie był wyświetlany, on był dziesięć kilometrów od swojego domu, podkreślam, był napisane: kochana, zaraz B. Nie dopisał, że zaraz będę. I pewnie, co my myślimy, że to jest to, że podczas kiedy on tam pisał, to oczywiście miał jedno oko, jak można powiedzieć, tu i tam i tam. Nie zauważył, że jego lewa ręka idzie w dół w tym samochodzie. Z rezultatem zmienił pas i spowodował czołówkę ze samochodem, który według świadków jechał prawnie i zgodnie z prawem. I w tym drugim samochodzie były cztery osoby, które też e, zginęły na miejscu natychmiastowo. A, czyli S M S powinno kosztować pięćdziesiąt groszy. Ten S M S kosztował pięć żyć.
Swoją popularność Kevin wykorzystuje przede wszystkim po to, by działać na rzecz bezpieczeństwa. Bierze udział w akcjach profilaktycznych.
Witam Was bardzo serdecznie. Właśnie szerokości, wysokości. Witam Was bardzo serdecznie.
Prowadzi także cykliczny program w telewizji T V R Strażak z O S P.
Właśnie znajdujemy się
Chce w ten sposób uświadamiać ludziom, jak unikać zagrożenia.
i właśnie jesteśmy na jeziorze Niegocin. Niestety, co rok jak największa liczba utonięć właśnie zdarza się na jeziorach. Uważajcie się, naprawdę na siebie uważajcie. Powiedzmy tak, zanim skoci, skoczycie do wody, uważajcie, co jest pod lustrem wody. Nigdy nie wiadomo, czy to są szkła, butelki, kamienie, coś takiego. Naprawdę, o czym będziemy rozmawiać właśnie w tym programie Bezpieczeństwo nad wodą.
Teraz pracuję w telewizji, o dziw, w T V R. Pracuję teraz w T V R, mam tam swój cykliczny program o tytule Strażak z O S P, gdzie jeżdżę po całym kraju, odwiedzam jednostki O S P, a przy okazji oczywiście dany temat jest nam dano w danym dniu, w danym odcinku o bezpieczeństwie jakimkolwiek, czy to jest o bezpieczeństwie w lesie, nad wodą, o niezaśmiecaniu lasów, czy bezpieczeństwie na drodze. Zawsze jest coś, niestety my mamy tyle tych e, tematów, na cały rok mamy już e, zaplanowane już spotkania, więc strażak z O S P w T V R, a również e, służę w naszej straży pożarnej tutaj w Radzyminie. E, również współ, ściśle współpracuję z Komendą Główną w Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie, gdzie jeżdżę również po Polsce i prowadzam rozmowy prewencyjne i dla dzieci, i dla dorosłych, jak również z Policją Mazowiecką w Radomiu. Też bardzo dużo robimy tam, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na drodze, o nieużywanie es em esów, nieużywanie komórek podczas jazdy, zapinanie z powolnej prędkości i tak dalej, które są naprawdę bardzo ważne rzeczy, ale tyle tych tematów jest, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo u mnie, to ja mógłbym rozmawiać i rozmawiać, rozmawiać, ale staram się to skrócić. Um, I oczywiście gościnny w innych programach, jak, jak ja jestem komuś przydatny w jakiejś telewizji, oczywiście jak najbardziej.
Dla Kevina bezpieczeństwo to nie teoria. Sam bardzo skrupulatnie pilnuje tego, co ważne. Nie ma chyba w okolicy drugiego domu, którego mieszkańcy byliby tak profesjonalnie przygotowani na zagrożenie.
A ja tu, kochani, jak każdy dobry strażak, nawet tutaj mam w kuchni kilka rzeczy, które tam pomoże nam podczas ewentualnego pożaru. Koc gaśniczy, szklany i też numery alarmowe sto dwanaście, europejski numer alarmowy ogólny, nasza dziewięć dziewięć osiem, policja dziewięć dziewięć siedem i pogotowie dziewięć dziewięć dziewięć. I to nie wszystko jeszcze. Jak mówiłem, to jeszcze nie wszystko, bo też mamy w domu gaśnica, w razie czego, ale zawsze jest, bo się mówi, że takie polskie powiedzenia, Polak mądry po szkodzie. Ja wolałbym, żeby to było tak, że Polak mądry przed szkodą. Więc jeżeli możecie gaśnica albo koc gaśniczy w domu zainstalować, To byłby fajna rzecz, nie mówiąc nic o czujkach dymnych, bo też mam w każdym pokoju czujki dymne, które mnie ostrzegają w razie czego ewentualnego pożaru. Obudzą nas i możemy działać, a nie spać podczas pożaru. Więc czujki dymne, gaśnica i koc gaśniczy. Bardzo proszę.
Praca jednak mocno wyczerpuje. Wyjazdy, spotkania z ludźmi, wywiady. Każdemu z nas czasami potrzebny jest po prostu spokój.
Zawsze jak wracam do Warszawy, skądkolwiek, czy to jest ze Szczecina, czy to jest z, z Chorzowa, czy coś, i jak dojeżdżam do Warszawy, jeszcze nie ma mnie w domu. Chociaż wiem, gdzie jestem już, ale nie, jeszcze nie. Jeszcze ta główna droga radzymińska z Warszawy Wileńskiej do Radzymina, ale dopiero co uważam, że jestem w domu z powodu, że przed Radzyminem jest tak zwany ślimak, który odchodzi od głównej drogi. I jak ja jeżdżę na tym ślimaku, ja wtedy, o, już, już w domu, ja widzę znak Radzymin, ja tak, o, już mogę oddychać, już, już wiem, że będę w domu, mogę coś jeść, mogę się położyć, mogę tu, e, nie wiem, od, odpocząć, rozprężyć się i czekać na następny wyjazd po prostu.
Proste życie blisko natury tak bardzo zaangażowało Kevina, że stał się niemal fanem ekologicznego życia i żywności.
Kupujemy mleko, które jest tutaj wydojone, tam w Radzyminie trochę dalej. To nasza sąsiadka ma też swoje krowy. E, też ziemniaki są też stamtąd, bo tam są tam pole, gdzie same, same ziemniaki są tamtąd transportowane tam. E, jeżeli chcecie widzieć, skąd my mamy jajka, to jest właśnie ten dom tam, ten czerwony, z czerwonym dachem i żółtymi ścianami. Tam my mamy jajeczko. Oczywiście te kury nie są zamknięte, biegają na wolność, więc spokojnie. Na... Pięknie, pięknie, pięknie. A chleb, kto nam robi chleb? Właśnie <laughs> gdzieś tam jest robiony chleb, tam w Beniaminowie i dostarczony jest do naszego lokalnego sklepu. Więc to jak najbardziej wspieramy tutaj e, lokalne, e, jak można powiedzieć, e, powiedziałbym przedsiębiorstwa, gdybym umiał to wymawiać dobrze, <laughs> ale takie małe interesy rolne. Wspieramy wszystkich, wspieramy się. Cześć Agnieszka. Jakiś chlebek bym kupił. O ile jest ten, ten dobry, co lubię. O, wieloziarnisty. To na bank i woda mineralna, bo taka spacer do ciebie tam z mojego domu, że głowa mała.
Cztery osiemdziesiąt.
O, wyjątkowo mało dzisiaj. Może zaraz zobaczymy, czy mogę ci dodać akuracik.
Mogą być drobne.
No, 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 no. Cztery. Jest cztery. Osiemdziesiąt. Tu mamy czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt.
Co ty masz w tych kieszeniach?
Pewno kłaki od jakiegoś zwierzęta gdzieś.
Dziękuję bardzo.
A jak widać, jak jest na wsi, przyjaźny, każdy zna każdego, każdy dla wszystkich. I tak jest właśnie na wsi. W Warszawie tego nie ma. Cześć, łobuzie.
Komunii był.
No.
U komunii byłeś?
Nie.
Proszę mnie nie nagrywać, to
To jest nasz kolega Dzik. Grrr. Jak są nowi tutaj, to też od razu się zauważa, że a, ten nie jest z Radzymina. No więc to ludzie tak pomyśleli o mnie na pewno. I powoli po, zacząłem poznawać ludzi tu, zapisałem się do straży, jak tylko dowiedziałem się, że jest. Zdałem wszystkie egzaminy, certyfikaty zdobyte, dyplomy. Poznałem się z chłopakami. Oczywiście oni się znają z, ze szkolnej ławy, więc to, wiesz, oni dobrze się znają, ale tu jakiś Anglik, wiesz, Londyńczyk, u nas to. I pytanie było zawsze, Kevin, ty mieszkasz w Radzyminie teraz? Tak. A gdzie się urodziłeś? On Chelsea, Londyn. A ty mieszkasz w Radzyminie? Tak. Czemu? A ja zawsze odpowiedziałem raz, czemu tak robisz? I moje pytanie do ciebie to jest taka, takie, czemu nie? Tu jest zupełnie spokojny, powolne życie, które naprawdę mi pasuje. Ja bym nie wprowadził się do żadnej stolicy za nic na świecie.
Z dumą mówi o swoich okolicach. Z wielkim szacunkiem i sympatią mówi też o ludziach, którzy tu na co dzień żyją. To po prostu jego miejsce na ziemi.
Chciałbym wam pokazać e, moje miasto Radzymin z wysokości trzydzieści metrów, bo stoimy teraz na drabinie strażackiej naszej i pooglądajcie sobie, jakie są ładne właśnie tereny, lasy, zieleni i to jest właśnie dlatego ja tu mieszkam. Popatrzcie sobie.